Patrzcie, mordeczki, tu działam z tym nawodnieniem kropelkowym moim, wiecie, na tej plantacji tu będą ogórki i inne wariaty, rozkładam kropelkowe, wiecie, nauczyłem się, przed sadzeniem rozkładam to, bo później jak zacznie, wiecie, ogórek pikować, inne rzeczy zarastać, to jest pierdolenia z tymi rurkami co niemiara, wiecie. I jestem w trakcie akcji kropelkowe, jest trochę roboty, żeby to zmontować, ale później jest radość, bo się otworzy, wiecie, ja mam też, wiecie, taki regulator tam załączania, co mi zamyka, wiecie, otworzę tam na godzinę, trochę się podlewa, jest git. No jest trochę roboty, ale później jest wygoda, także no będziecie obserwować, to zobaczycie, nie? Dobra, działam, mordeczki. Bo nie ma czasu na głupoty, jeszcze chcę słupy dzisiaj malować, wiecie? Bo już je wyszorowałem. To jest moje od ogrodzenia nieszczęsne, nie? Że mnie wyszorował, wiecie? I tego. Odtłuściłem, wyszrubrowałem jak trzeba. Farbę przygotowałem, chcę je pomalować, przęsła są. Będzie trzeba już robić to ogrodzenie, bo kurwa, sarny mi latają po posesji, jelenie, wilki. A teraz wiecie, i mi tu depczą, i mi tu latają, wkurwiają mnie. Ludzie się boją przyjeżdżać do Ponurego, bo słyszeli, że u nas na wiosce wilki. Kurwa, bym chciał się spotkać z wilkami. Wiecie moją ksywę amerykańską, mówiłem wam już? Na Amerykę jak będę tworzył po angielsku? Gloomy Bear, nie? I mordeczki, a moja stara ksywa, jak jeszcze boksowałem, byłem pięściarzem, to miałem ksywę, wiecie jaką? Powiem wam. Ale wiecie, no nie rozgadujcie, bo jestem znany z tej ksywy, nie? The Polish Grizzly Man miałem ksywę, nie? The Polish Grizzly Man. Bo myślałem, że będę sięgał w U S A po tytuł Mistrza Świata i już ksywę miałem taką, wiecie, już na cały świat, nie? Bo mówię, wiecie, no kto tam kurwa jakiegoś ponurego będzie kojarzył z, z Ameryką, nie? I dałem The Polish Grizzly Man, nie? Ale później rzuciłem pierścia-, pięściarstwo. Bo mówię, kurwa, nie ma pieniędzy z tego pięściarstwa. No i wiecie, poszedłem w inne rzeczy, w rolnictwo. Kurwa, ładnie z pięściarstwa w rolnictwo, co? W rolnictwie to dopiero... W rolnictwie to musicie mieć pieniądze, bo trzeba co sezon mieć z czego dokładać do tego rolnictwa jebanego. A jeszcze jak jesteście najmniejszymi rolnikami w Polsce, to kurwa, mówię wam, z dwa tysiące to minimum, co musicie w rolnictwo włożyć, tak jak ponury, nie? Także musicie ostro kombinować, żeby mieć z czego dokładać, nie? Wiecie, każdy rolnik zmyśla, że dokłada Że dokłada tylko, nimo tylko dokłada, nie? Wiecie, tylko Ponury jest jedynym mikrorolnikiem, co nie bierze żadnych dotacji i wszystko musi sobie kupować sam, wszystkie maszyny, wszystko. I kurwa, na wszystko musi dokładać. Nic mi się jeszcze nie opłaciło, mordeczki, wiecie? Ale widzicie, nie poddaję się, depra, wszystko mnie męczy, ale nic mnie nie załamuje, no bo mówię, kurwa. Wiecie jak jest, nie? Poddać to się każdy jeden może poddać. Ale Ponury to jest, wiecie, zaparczywa menda, nie? Zresztą obserwujcie, to się wszystko dowiecie, jak jest, nie? Zobaczycie, jak ogórek zacznie wschodzić. To jest życie. A ogórki ja sprzedaję, wiecie? Zawsze mam dużo zamówień na ogórki, bo ja sprzedaję ogórki poniżej kosztów produkcji, nie? Także każdy, kto kupuje, kurwa, u Ponurego ogórki, jak ja ogórki sprzedawałem w tamtym roku po cztery złote, a mnie kosztowały, kurwa, z dziesięć złotych kilo, nie? Wyprodukować, bo zaraza przyszła i chuj strzelił całe moje pole z ogórkami, nie? A pany uprawiałem, <laughs> kurwa, orałem, wszystko robiłem, pole uprawiałem, nawoziłem, kurwa, rozkładałem to wszystko. Nie, no naprawdę. Nie chcę o tym myśleć. Ale ten rok liczę, że będzie lepszy, nie? Wąż pierdolony. Wiecie, jak kupicie nowy, to macie ładnie zwinięte sto metrów, a później się pierdolicie zdjąć. Później, kurwa, rozwinąć jebanego. Ugh. Kurwa. Ile jebania z tymi wężami. No ale co zrobić? Wiecie, później będzie wygoda. Słupy maluję, wiecie, ale za dużo dałem rozpuszczalnika. Przyrzadkawa ta farba. Ale dobra, to zaraz. Zaraz, wiecie, wy, wywietrzeje, ona zgęstnieje. Może w ogóle nie będę dawał rozpuszczalnika. Farba ogólnie jest zajebista, wiecie. Przez internet zamówiłem. Statki podobno nią malują. Na ocynk się nadaje, na wszystko. Mi doradzali, żeby dać na proszkowe malowanie. Wiecie, to jest wszystko wydatek, nie? Ja se pomaluję tak i będzie dobrze. Tylko pędzel by mi się lepszy przydał. Ten trochę chujowy jest, wiecie. Stary już. Kurwa, nie wiem, czy nie pójdę po inny pędzel.
Dobra, będzie dobrze. No już muszę z tym ogrodzeniem działać, wiecie. Nie może tak być, że wszystko stoi, nic nie podokańczane. Wiecie, pomaluję słupy. Z dołu chcę robić jeszcze z tych moich banerów, wiecie. Tak na trzydzieści centymetrów zamiast podmurówki. Nie będę się jebał z podmurówką, zrobię tak z tych banerów ładnie. Może nawet te banery też pomaluję. Będzie ładnie, zobaczycie. Nie no, wkurwia mi ten pędzel. Zaraz pójdę po inny. A inny nie będzie lepszy. Ta farba, wiecie, ona szybko schnie. No to, to za pół godziny będzie już suchy. Jeszcze słoneczko ładnie świeci, gdzie miało cały dzień padać. O pierdolę, jak to... Wiecie, też mnie irytuje, że oni tej pogody nie umieją przewidzieć. Nawet na jeden dzień w przód. Człowiek nie wie, jak sobie zaplanować życie, ułożyć. Dobra, na razie starczy tego nagrywania, bo nie mam pamięci. <clears throat> Patrzcie, dziobaczki, tyle słupów pomalowałem. Jeszcze trochę mi zostało do dokończenia. Farba mi się skończyła. Mam jeszcze jedną puszkę, ci puszkę farby, wiecie? Taką emalią malowałem. Poliwinylo, poliwinylo, poliwinylowa na ocynk i metal. Myślę, że dobra farba jest. Pomaluję te wariaty. No i będę zakładał przęsła. Jeszcze tu z banerów reklamowych zrobię zamiast tej podmurówki z bloczków. Zrobię z banerów, zobaczycie. Będzie dobrze. Kocham was, mordeczki, o, na to całe zło.